Siemano, cześć i czołem i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Farminga. I jak widzicie, tak jesteśmy w trasie. A zjeżdżam właśnie z mleczarni, z po sprzedaży jednej beczki. Poza odcinkiem sprzedałem prasę i owijarkę, także już nie mam prasy ani owijarki. Także trzeba zarobić na nową prasę. No i właśnie dlatego jestem w Deutschu i z beczką latam, bo jadę teraz po drugą beczkę i teoretycznie będzie mnie stać na prasę nową. Także zobaczymy. Liczę na to, że mnie będzie stać już. A jak coś, to się weźmie tam piątkę kredytu i się kiedyś to sprzeda- spłaci. Bo ceny za mleko nie ma jakiejś rewelacyjnej, no ale muszę cokolwiek sprzedać, żeby mieć kasę. A że mam mleko, no to akurat mle- na mleko padło. No i ogólnie rzecz ujmując, w dzisiejszym odcinku tak, będziemy sobie ładować słomę na przyczepę i pojedziemy na sprzedaż z tym. A w drugiej części właśnie zakupimy sobie prasę i pojedziemy prasować kiszonkę. W sensie trawę pojedziemy prasować, no każdy wie, o co chodzi. Dzisiaj odcinek nie będzie jakoś pewnie długi, super. Będzie pewnie coś około dwudziestu minut. Nie chcę, nie chcę jakoś mocno przeciągać i to. No ale zobaczymy, ile wyjdzie. Deutsche, jak teraz zajadę na mleczarnię, to zostawię go na razie tam. Później sobie go wezmę, odbiorę. Bo na razie mi jako co nie będzie potrzebny ciągnik ten, bo mam inne jeszcze, także spoko. No i później yy, jutrzejszy odcinek to będą yy, żniwa rzepaku i pewnie jakieś prace pożniwne. Zobaczymy. Dobra. Wylewam, wylewamy mleko. Mam nadzieję, że mi to starczy i tak jak mówię, może max piątkę będę musiał dobrać.
I chyba tą piątkę będę musiał dobrać, bo ta prasa kosztuje moje. Ja chcę tu prasy, i, ale bym musiał jeszcze kupić siatkę. Nie? No tak, bo ja chcę tą z siatką. Muszę z siatki zakładać do niej. Czyli, że muszę mieć dziesięć tysięcy muszę wziąć. Dobra, no. Ludzie, no mam pięćdziesiąt pięć, to będę miał sześćdziesiąt pięć, no i tyle. Który ciągnik pierwszy? O, ten ciągnik mi chodziło. Znaczy ja ze słomy jeszcze zarobię. Bo ja chciałbym to dzisiaj załadować i sprzedać. Choć zobaczymy, jak będzie szedł załadunek, no. Jeżeli będzie szło fajnie, szybko, sprawnie, no to owszem, ale jeżeli nie będzie szło fajnie, szybko, sprawnie, no to, to wtedy nie sprzedam tej słomy na dzisiejszym odcinku, bo tak ze słomą chciałbym się maksymalnie pobawić do dwunastej minuty. I później właśnie iść na tą końcówkę, poprasować trochę. Także no. Załadunek powinien w miarę szybko przebiec, bo tutaj nie ma dużo też belek. Aczkolwiek trochę ich jest. A będzie jeszcze dużo więcej tych belek słomy, ze względu na to, że przecież jeszcze mam dwa pola owsa do koszenia. Już przyczepa mi zaczęła zdylać. No ale co poradzę na tej przyczepie, no. Muszę się tym przeboleć trochę. Do czasu wymiany na jakąś większą może. Może już wtedy na wymianę na flatbeda zwykłego, takiego ciężarówkowego. W sumie też niebawem będzie wejście w belki kwadratowe. Także może wtedy wymienimy na flatbeda jakiegoś dużego. Bo no okrągłe będą dalej robione, no bo trawa i siano będzie dalej w okrągłych robione raczej. Aczkolwiek nie jestem pewien, czy będzie dalej w okrągłych robione. Ale już słoma i to będzie raczej w kwadratowych robiona.
Tych prawie, prawie że największych, tych sto pięćdziesiątkach też. Żebym be-, będę robił te kwadratowe. Bo to akurat tak by fajnie pasowało, żeby robić je w sto pięćdziesiątkach. One może były w miarę podobnej wielkości co okrągłe belki. A, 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 nie tak, nie tak. Teraz był. I tu zostajesz, pani. A, tu mam jeszcze dwie belki i później tam mam sześć belek chyba. Z tamtej strony ciągnika. Także raczej powinniśmy zdążyć załadować. Więc się wyrobić z załadunkiem. Ale nie tak. Tak to nie ładujemy. Dobra. O! Ale bym, ale płot bym przestawił. Ale dobrze, że płot jest przeze mnie stawiany tak, że on jest na grubych fundamentach. Dobre drewno jakościowo, także nie przestawimy go tak łatwo. Choć no oczywiście trzeba uważać. A przyczepa zdyla dalej sobie powoli. Trudno się mówi. Łąki mam już pograbione i przygotowane do prasowania, tak a propos, jeżeli chodzi o łąki. Bo nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale chyba nie. Jeszcze. Także łąki mam poprasowane, pozgrabiane. Tylko zostało prasowanie właśnie. Tutaj jak widzicie też zebrane. I plonu dało dwadzieścia sześć coś. Bo nie mam wszystkiego sypanego do silosu. Silo do, w silosie mam na razie tylko to, co miałem wtedy tam na przyczepie, czyli te prawie dwadzieścia pięć. W kombajnie mam prawie dwie tony. No jakoś wychodzi tak dwadzieścia sześć coś. Prawie dwadzieścia siedem wychodzi tam ton jęczmienia. Także w miarę dobry wynik.
Jak na jedno pole. To jest jedno, z jednego pola plot. Tylko. Bo drugiego pola nie ma, a ja jęczmienia w tym sezonie. W przyszłym sezonie będą dwa pola jęczmienia bodajże. Które mają dziesiątą, a ja prawie mam jeden poziom belek doładowany, fajnie. I mi zostaje tylko cztery belki do załadowania, to pojedziemy się sobie z tym na sprzedaż już. I może oddamy wtedy tą dychę kredytu. Zacznę ładować już do góry normalnie. Będę się rozdrabniał na cząstki pierwsze. Po prostu załaduję to jakkolwiek na tą przyczepę, pójdzie tak i tak na sprzedaż. Spoko. Nie musi to być dokładnie załadowane. Oni co tak i tak tam albo do spalarni pójdzie, albo do, żeby ogrzać, albo żeby rozsielić od razu zwierzętom. No i jedziemy z tym oczywiście na handlarza. Bo gdzie by indziej jechać z belkami. Jeszcze dwie belki do załadowania, no i idealnie się wyrobimy. Pojedziemy, sprzedamy i przesiadamy się wtedy na case'a. No case to ja trochę porobi sobie przy belkach. A niech ma trochę lżejszej pracy, a nie tylko w pługu albo w przysiewniku. Chociaż siewnik to też dla niego nie jest ciężka praca. Bardziej przyjemna praca to jest. No i wtedy mamy tutaj jedno pole do przygotowania przy żniwach rzepaku. Będzie można tutaj normalnie sobie działać na polu i przygotowywać je na następny sezon. I najprawdopodobniej tu pójdzie, pójdzie obornik. I tu jest bodajże rzepak chyba będzie. Że najprawdopodobniej będziemy to orać tu pole. Case'a gaszę. Tepam się. Yy, pasy spiąć.
I jedziemy na handlarza z tym, sprzedajemy i wtedy wsiadamy do case'a. I kupujemy wtedy oczywiście prasę, no i paletę z folią. Nie folią, tylko siatką. Chociaż, chociaż chyba... A zobaczymy, z czym kupimy tą paletę. Bo nie pamiętam już. Z siatką czy z folią? No chyba z siatką będziemy kupować. No i kolor folii... Kolor folii będziemy brali najprawdopodobniej czarną. Już teraz na tej prasie. Żeby było rozróżnienie po prostu. Ale tak naprawdę też myślę nad tym, żeby każdy pokos w inną, inny kolor folii dawać. No bo to jednak też będzie bardziej przejrzyste. Także no zobaczymy też. Na razie to, co sprzedajmy słomy. Jeszcze Fendta będzie trzeba naprawić, ale to Fendta naprawimy na wiosnę. Bo na jesień nie będzie miał dużo roboty. Na wiosnę będzie miał zaś dużo. I jeszcze ta jedna. Ty tu zostajesz. Nie odpalam już siebie. I kupujemy tak. Prasy. Ja poproszę Pottingerkę tą, bo ona ma te zmienne belki. Tak jest. Nie no, Micheliny bierzemy. Na tych najładniej wygląda. No i kolor folii właśnie czarny. I bez tablicy. Ile kosztuje to? dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Ok. I kupujemy palety z... Z, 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 z. Aha, to jest po prostu... To kupujemy tą Pottingera. Tak, okej. Chyba dobrze zakupiłem. Co nie? Tak jest, dobrze zakupiłem.
No i jedziemy na, yy, na te łąki koło farmy, bo jak gdyby na tamtych, na tamtej kosiłem, to na tej będę prasował. Jestem ciekaw, ile metrów będzie schodziło na jedną belkę właśnie, odnośnie belek. Yy, nie te, tylko sto pięćdziesiąt robimy. Bo po prostu tak mamy gospodarstwo przystosowane, że sto pięćdziesiąt są na gospie. Także tego się trzymajmy, że robimy sto pięćdziesiąt. Nie mniejsze, nie większe. Pytanie, czy muszę się zatrzymywać, czy nie? Muszę się zatrzymywać, dobra. Czyli tutaj przy wyrzucaniu belki, jak gdyby przy owinięciu belki, będę musiał się zatrzymywać. I tutaj, że są owijane belki, to nie będę zatrzymywał się tak, żeby dwie belki obok siebie wyrzucić, ale normalnie przy sian, jak będę siano pracował, czy jak będę pracował słomę, jeszcze sezon pewnie na tej prasie, na okrągłych belkach, no to wtedy będę sobie wyrzucał dwie belki obok siebie. A tutaj to normalnie pojedynczo belki wrzucamy. Wyprostujemy się, wyprostujemy się. Majonez. No i to jest o wiele szybsza praca, bo tutaj dwie rzeczy mam robione na raz. A siatki nie schodzi jakoś dużo. Teraz patrząc. Także spoko, ta siatka na długo mi starczy.
No i prasa też na długo starczy mi, bo prasa ze mną będzie już najprawdopodobniej do końca istnienia tego save'a. Także no, ta prasa na końcu też, jak będziemy robili podsumowanie, ta praca John Deere, no zapewne te, ten zestaw przyczepek yy, Rudolfa, no to one będą miały piękne motogodziny przerobione. No i piękne wieki będą miały. Właśnie, ciekawi mnie, czy ja mogę belkę wyrzucać tą owiniętą w, podczas jazdy. Zaraz sprawdzimy, bo jeżeli tak, no to będziemy wyrzucać je podczas jazdy. Tak jest, mogę podczas jazdy wyrzucać. Myślałem, że już belka. No dobra. No ale no idzie to szybciej. Nie powiecie, że nie. Już w taki sposób mamy szóstą belkę robioną. Aha, fajnie. To, żem se teraz zrobił. To trzeba będzie to poprawić się. Czyli to tak nie do końca można wyrzucać podczas jazdy, bo to w dobrym pokosie, widzicie, belka wychodzi, on tak samo szybko się owija, jak belka powstaje. No ale przy uwrocie, no co teraz mogę wywalić belkę. Fajnie by było, gdyby ta prasa miała przedkomorę, żebym nie musiał się zatrzymywać przy tym, jak jest owijana, jak jest yy, wyrzucana. Żeby miała jak gdyby komorę przed. Chyba Krona prasy mają coś takiego. Lub miały. Miały przedkomorę, w której właśnie można było jechać cały czas nawet przy okrągłych belkach. I one się do, na spokojnie wtedy robiły.
Ale ogólnie nie jest źle. Bardzo fajna prasa. Bierzmy sobie to tu, to jest takiego. Ile belek już jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć belek. Dziesięć, dziesięć. Już jest dziesięć belek na tym, na tej łące. Mhm. No to fajnie. Jestem ciekawy, na ile będzie starczała siatka. Na pewno na trochę. No to jednak sporo idzie owinąć belek, widzę. Drugi pokos jak zawsze będzie trochę nieco gorszy od pierwszego, bo ja nie nawożę yy, po pierwszym pokosie, dopiero po drugim pokosie robimy nawożenia. Że tutaj będzie to gorszy plon. Ale czy ja wiem, czy to będzie aż tak widać? Przy tym jak ja to drugi pokos też będzie szedł raczej na kiszonkę na sprzedaż. Bo ja tak i tak mam sporo kiszonki jeszcze w zapasie. Ja mam też chyba jeden po... półtora pokosu mam chyba. Myślę, że z jednego pokosu i z jednej łąki z drugiego. Także no raczej do siebie kiszonki nie będę robił długi czas. Znowu. Chyba że sprzedam tamtą, to mam zrobioną u siebie dla krów, to wtedy będziemy robić. Bo to zależy. Dobra, kończymy łąkę, prawie że już. Tę belkę mogę wywalić. Akurat w miejscu takim trochę niezawygodnym, ale spoko. Damy radę. Zobaczmy, promocje może jakieś weszły fajne. Dobra, ja nie będę przedłużał. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki, gdzie będą już duże żniwa. I co? I widzimy się jutro, także siemano! Na razie!